I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You Got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe, I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get. To love an emotional mess.
Halo, halo, dzień dobry. Witamy bardzo. Wstaliśmy, zjedliśmy, napiliśmy się kawku i jodymy, proszę Państwa, na rozładunek, który mamy gdzieś tutaj. Byłem tam wcześniej, pan powiedział dwa kilometry prosto po lewej stronie. No to jedziemy dwa kilometry prosto po lewej stronie, zaraz gdzieś tu ma coś być.
Za trzysta metrów. Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
Tutaj jeszcze nie ma wjazdu. Tutaj tym bardziej, czyli jeszcze prosto. Tutaj jest parking jakiś. Tutaj wyjeżdżają jakieś ciężarówki, to może tutaj?
Skręć w prawo w Waldhofstrasse. Następnie skręć w prawo w Haberstrasse.
Nie, tutaj też jest parking jeszcze chyba. Osobówek tylko. Jedź, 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 jedź pan, panie.
Skręć w prawo w Leibnizstrasse. Następnie skręć w prawo w Clara Zetkin-Strasse.
Tutaj gdzieś coś wygląda na mapie, jakby było jakieś cudo. A, proszę Państwa, znaleźć adres czasami to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy.
Skręć w lewo w tor jeden. Następnie skręć w prawo w Spandauer Straße.
Może to tutaj trzeba na rondzie zawrócić i wjechać tam?
Za siedemset metrów. Skręć w lewo.
No, rewę tutaj mamy. Trzeba gdzieś zawrócić i chyba wjechać tam, no bo D S B to tutaj.
Za trzysta metrów. Skręć w lewo.
Może to to. Zapytamy tutaj, może nam powiedzą. A tutaj wygląda, jakby drogę zamknęli. To chociaż to zawrócimy. A, odezwę się jak znajdę. Halo, halo, dzień dobry, rozładowane, proszę Państwa, normalnie trzydzieści cztery stopnie już jest. A, fajne, miłe babki, zrobiły mi kawkę, pogadaliśmy chwilkę. I Agnieszka znalazła już robotę dla mnie, także jedziemy się załadować. Mamy szesnaście kilometrów stąd do firmy. I powiem wam, że normalnie jaja są jak berety, bo jedziemy do Rodgau. A w Rodgau co jest? W Rodgau jest ładunek do Boscha. I będziemy jechali do Boscha. Ale do Rodgau mamy czterysta kilometrów, więc marne szanse, żebyśmy dzisiaj tego Boscha dostali, więc Bosch będzie na jutro. No ale przynajmniej wiem, co będę robił jutro też, także superancka sprawa. Wolę wiedzieć, jak sobie zaplanować dzień, niż jechać w ciemno. A tutaj ładujemy osiem euro palet i równiusieńką tonę. Chociaż znając życie, rzadko się zdarza, żeby równa tona była, jak równą tonę za, za, zamawiają. Teraz miało być dziewięćset pięć kilo, a w sumie wszystkiego było jakieś czterysta. Więc zawsze z zapasem biorę. A jedziemy z firmy logistycznej do firmy logistycznej. Także fajna sprawa. Oj, proszę Państwa, gorąco! Żony auto znowu jest w warsztacie. Rano żona do mnie dzwoni i mówi, pojechałam po chlebek. I czemu mój hamulec jest taki mięciutki i nie hamuje w ogóle? Ja mówię, no bo pewnie masz dziurę w przewodzie hamulcowym. To hamuj ręcznym i jedź prosto do mechanika. Pojechała do mechanika, mechanik mówi, no cieknie z dwóch stron z tyłu. Trzeba zrobić. Ale zrobi dzisiaj, także super. Zadzwoniłem jeszcze po taksówkę żonie, żeby ją zawieźli do pracy. Kurde! Auto ma osiem czy dziewięć lat, no nie?
Miesiąc temu stacyjkę żeśmy naprawiali, bo się rozleciała. Yy, dwa miesiące temu, dwa miesiące temu, yy, czy trzy miesiące temu wyszedł amortyzator górą. O. No ale tak po mieście, na, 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 dookoła komina, jak to się mówi, to lepszego auta nie trzeba. A się śmiałem dzisiaj do żony, że będzie najbardziej wprawionym kierowcą. W każdej sytuacji się będzie umiała odnaleźć. Bo normalnie jeździ dwoma autami i dwa auta bez przerwy na zmianę w warsztacie. Kurde. A nie kupię teraz auta, nie kupię teraz auta. Będę remontował to, dopóki, dopóki będę mógł. Bo chcemy ziemię kupić i zacząć się budować chatę. Priorytety. Nie ma. Nie ma. Kupię auto, znowu nie kupimy ziemi. Będziemy dalej mieszkać w wynajętym. Nie ma. Dookoła komina wystarczą takie dwa samochody. Mniej więcej na zmianę są w warsztatach, także zawsze któreś jest. Rzadko się zdarza, <laughs> żeby dwa naraz były w warsztacie. <laughs> Chociaż teraz już drugi raz. Bo Citroena dalej jeszcze nie mam. Jeszcze jest w warsztacie, czyli już ponad miesiąc, no nie? Kurde! Ludzie, zlitujcie się! Jak ktoś ma samochód na zbyciu za sto złotych, to kupię, ale taki <laughs> trochę lepszy niż te, co mamy. Oj, kurka wodna. Dobrze, już żona wszystko przeżyła w samochodach. Już nie odpalał, już gasł, już nie skręcał, już nie hamował teraz. Wszystko już przeszła. Już jest tak zaprawionym kierowcą, że już ją...
Oznacza przejazdu na czerwonym.
Nic ją nie zdziwi już w drodze. Nic. A ma rok czasu prawo jazdy, no nie? Półtora. Nie, drugi rok. Drugi rok! Drugi rok ma prawo jazdy, bo przecież jechała po mnie do Czech. Jechała po mnie do Czech, żeby mnie przywieźć po operacji, no nie? Miała niecały miesiąc prawo jazdy odebrane. tysiąc sześćset odstrzała zrobiła.
tysiąc sześćset kilometrów pojechała za Pilzno i z powrotem. Ja skakałem na jednej nodze, nie byłem w stanie nacisnąć sprzęgła. No, pierwszy raz wsiadłem do auta, jakoś to było w grudniu czy w styczniu? W styczniu chyba to było, jak pierwszy raz wsiadłem do auta. Jakoś w połowie stycznia. To nacisłem raz sprzęgło i stwierdziłem, e, e, jeszcze nie. Dopiero później, gdzieś po, po dwóch, trzech tygodniach rehabilitacji dopiero wsiadłem do auta, już mogłem autem jechać na rehabilitację. Ale też było fajnie, bo pierwszy raz poszedłem na rehabilitację z dwoma kulami. Mam trzysta metrów z domu do rehabilitacji, no nie? Pierw poszedłem z dwoma kulami, na drugi dzień poszedłem z jedną kulą, a na trzeci dzień szedłem czterdzieści pięć minut w jedną stronę, ale poszedłem bez kuli żadnej. Także z- zrobili robotę z rehabilitacją. No ale mam już wprawę. Drugi raz się uczyłem chodzić, także trzeci raz w sumie, bo jako noworodek za pierwszym razem. W dziewięćdziesiątym piątym roku miałem złamany kręgosłup, podstawę kręgu. No to wtedy pół roku leżałem sztywno i też się uczyłem chodzić. No i teraz trzeci raz się uczyłem chodzić. Także wiecie, wprawa, no nie? To nie ma, nie ma tak. Praktyka czyni mistrza. Jak mi się przydarzy coś jeszcze złamać, to się szybciej wprawię już. <laughs> Tadam! Jest godzina dziesiąta czterdzieści dwa, trzydzieści trzy, dziesiąta czterdzieści dwa, trzydzieści cztery stopnie. Tadam! Cieplutko, proszę Państwa, jest! Żeby nie było. O la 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 la. Tu można już szybciej jechać, no to jedziemy szybciej, proszę Państwa. Czemu nie? Niech się akumulatory ładują, niech się samochód rozgrzewa, kabina niech się schładza, bo gorąco. No, w weekend nic nie nagrywałem. Wczoraj był najgorszy dzień, jaki spędziłem w samochodzie, bo było trzydzieści cztery stopnie, nie dało się w aucie wytrzymać, absolutnie.
Więc siedziałem praktycznie cały dzień na C P N-ie. Potem trochę cienia było, no to sobie na leżaku siedziałem przed autem. Masakra. Poszedłem spać o wpół do drugiej. To znaczy w pół do drugiej zasnąłem. Było tak gorąco, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem i tak powoli spadało. Chyba przy dwudziestu trzech stopniach dopiero mi się udało zasnąć. Masakra. A może widoki wam jakieś pokażę? No i mówię, może widoki wam jakieś pokażę. I kurde, roboty drogowe. Uważaj. <laughs> Tara, tara, ta, ta, ta. Może jakże, trzydzieści? Bez przesady chociaż. czterdzieści pojadę, no. To chyba kamery nie ma. Na skrzyżowaniu o nazwie Zadupie. No i tak w Polsce, no nie? Ograniczenie do stu, za chwilę siedemdziesiąt, za chwilę sto, za chwilę siedemdziesiąt. Kurna, co sto metrów.
Za trzy kilometry. Skręć w prawo na północny.
Jakiś ładny kościółek tam widać. Jesteśmy w Halle i tu się będziemy ładować. Wygląda trochę jak turecka flaga, nie wiem czemu.
No i jesteśmy w hali. Proszę, tramwaje tu mają, czyli duże miasteczko. Trzeba będzie gdzieś zaraz zatankować jeszcze. Jo. Halo, halo, załadunek na godzinę piętnastą, piętnastą trzydzieści, więc jest godzina jedenasta, więc idziemy do sklepu, do Rewe, zrobimy sobie zakupy małe, jakieś owocki, zjemy loda. No i co? I przyjdziemy z powrotem. Auto zostaje tutaj na firmie, a ja idę z buta. Mam kilometr sto metrów, także czternaście minut przelecę. Do zobaczenia, pa! Do później.